Debata wyborcza Tygodnika Podhalańskiego z kandydatami na burmistrza Nowego Targu. 3 listopada, godzina 17. Miejski Ośrodek Kultury w Nowym Targu. Przyjdź, zadaj pytanie. Relacja na żywo na stronie 24.tp.pl. Zanim popełnił samobójstwo, podpalił dom konkubiny.
Ja uważam, że to było w ogóle działanie z premedytacją człowieka, który chciał zniszczyć wszystkich najbliższych.
Niedźwiedzica z małymi, amatorka nocnego miejskiego życia.
Jest spokojna. Na pewno jest trochę zuchwała. Na pewno konsekwentnie dąży do celu, bo jednak to prowadzenie po mieście to jest jakaś konsekwencja. No, na pewno jest sprytna też.
Mieszkańcy i turyści o wystawie Tygodnika Podhalańskiego w Krakowie.
Ja tak często tutaj bywam i te różne wystawy oglądam. No a tym razem trafiłem na Tygodnik Podhalański i tak sobie podczytuję.
Podhalańczycy na targach książki w Krakowie. Tradycyjny pogrzeb czy pochówek w urnie. W Zakopanem powstaje kolumbarium. Józef R. zanim powiesił się w domu swojej konkubiny, prawdopodobnie z rozmysłem go podpalił.
W momencie dojazdu pierwszego zastępu cały budynek objęty był ogniem. Strażacy, którzy przystąpili do rozpoznania, natrafili na mężczyznę, który wisiał na futrynie drzwi wejściowych do pomieszczenia w piwnicy. Z naszych wstępnych ustaleń wynika, że było to celowe podpalenie, natomiast będzie musiało to potwierdzić śledztwo, które prowadzić będzie Komenda Powiatowa Policji.
Tragedii od dawna spodziewali się najbliżsi sąsiedzi.
Odgrażał się już za życie, że spali, że to, że tamto, że wszystko. No i tak się stało, to się stało.
Ponad 20-letnie pożycie pani Krystyny z Józefem R. było koszmarem.
Był agresywny, był bardzo agresywny, nerwowy, wpadał w takie furie po prostu, szczególnie pod wpływem alkoholu. Musieliśmy z synem uciekać z domu, spaliśmy po sąsiadach.
Konkubent groził, że zabije lub doprowadzi do kalectwa ją i syna. W ich domu często interweniowała policja.
Ja naliczyłem w tym ostatnim roku i w poprzednim, że tych interwencji było 6. Zarówno interwencję składała jak jedna, jak i druga strona. Dotyczyły one zazwyczaj różnego rodzaju konfliktów, czasami przemocy, a nawet też były zgłoszenia przestępstw przeciwko rodzinie. W marcu tego roku policjanci podczas jednej z tych interwencji uznali, że należy założyć tak zwaną niebieską kartę tej rodzinie, z uwagi na to, że zbyt często tam dochodziło do interwencji, dochodziło do przemocy. Taka niebieska karta pomaga odpowiedniemu zespołowi interdyscyplinarnemu na podjęcie stosownych czynności, aby pomóc tej rodzinie.
Niestety w Zakopanem nie ma zespołu specjalistów, którzy mogliby pomóc rodzinom z niebieską kartą. Do mieszkanki Cyrli długo nie docierał fakt, że jest ofiarą agresji i znęcania się.
Dopiero 2 lata temu Krysia udała się do pani psycholog i ta jej uświadomiła, że takie wyzywanie to nie jest normalne. Żadna z nas kobiet, które mamy normalne życie, nie pozwoliłaby sobie na takie wyzwiska. Ja nie chcę cytować wulgarności.
Pomoc psychologa przyniosła efekty. Pani Krystyna zdecydowała się skierować sprawę do sądu.
W październiku tego roku odbyło się posiedzenie w Sądzie Rejonowym w Zakopanem, na mocy którego ten mężczyzna miał trafić do zakładu karnego, a w ciągu 14 dni miał opuścić ten dom, to mieszkanie.
To prawdopodobnie wpłynęło na ostateczną, tragiczną decyzję mężczyzny. Pani Krystyna i jej 28-letni syn stracili właściwie wszystko. Spłonął nie tylko dom i jego wyposażenie, ale również ciepłe ubrania, stroje góralskie i skrzypce syna, na których grał w tutejszym zespole regionalnym. Jeśli ktoś chce pomóc ofiarom pożaru, prosimy o kontakt z redakcją. Numer telefonu i adres mailowy widoczne na ekranie.
Ale będę się starała po prostu dźwignąć do góry, no i zacząć normalnie żyć. Mimo wszystko.
Mieszkańcy drogi do Wantuli na próbę zamontowali kamerę przemysłową na ścianie swojego domu. To, co zarejestrowała, niezwykle ich zaskoczyło.
Ona szła, tak jak kamera łapie, to szła tędy. Ja się najpierw z mężem sprzeczałam, że szła tam dołem, a to wcale nie dołem. Ona se tędy szła. Najpierw idzie jedna, na drugi dzień jak ogląda. No to ja tak, rany boskie, tu mi się zrobiło. Drugie, trzecie, czwarte, no bo trzy młode. Ale te młode to duże, zobaczycie jakie są. No to jeszcze raz, jeszcze raz, poty, no Jezus Mario. No bałam się.
Ona, czyli niedźwiedzica z trzema małymi. Dla wielu jednak mieszkańców Zakopanego jej nocne wizyty wcale nie są zaskoczeniem.
6:30 rano. Jak zamszedł tu do roboty, no to szła tu do góry, tamtymi polami z trzema małymi.
Bał się pan?
Czego się miał bać? Czy tu nic nie, one nie są szkodliwe, nie robią ludziom krzywdy.
Niedźwiedzica z małymi pojawia się na ulicach Zakopanego graniczących z Tatrzańskim Parkiem Narodowym od 6 lat.
W zasadzie ta przestrzeń, ta granica jest tak płynna i tak blisko jest granica rezerwatu, granica ochrony i granica miasta, że no te niedźwiedzie tą przestrzeń naszą miejską też na granicy tutaj wykorzystują, a wykorzystują dlatego, że jest pokarm w pobliżu. Są jabłka, są śliwki, cały czas jeszcze w niektórych miejscach są niepozbierane te jabłka. No i potem dopóki będą Te jabłka łatwo dostępne i będą mogły przyjść niedźwiedzie, no to one będą chodzić.
Znawca niedźwiedzich zwyczajów podkreśla, że Zakopieńczycy dawno już przyzwyczaili się do obecności zwierząt w mieście. Przypomina o odpowiednim zachowaniu.
Tutaj wszyscy doskonale wiedzą, że w przypadku tej niedźwiedzicy, pomimo że prowadzi młode, wystarczy zachować spokój, zejść jej z drogi, spokojnie się oddalić. To nie jest las, mamy wariantów mnóstwo, skręcić do sąsiada na pogaduszki.
Od wielu lat TPN realizuje program obrączkowania niedźwiedzi. Pozwala on na śledzenie ich wędrówek na monitorach komputerów. Być może na wiosnę pracownicy parku założą obroże również amatorce nocnego życia w mieście. Zgodnie z tradycją otrzyma wtedy imię, które będzie widniało tego dnia w kalendarzu. Kraków to kolejne miasto, w którym gości wystawa pierwszych stron Tygodnika Podhalańskiego. Można ją obejrzeć na Placu Szczepańskim.
Czytam właśnie tu, co się dzieje na Podhalu, ale dużo ciekawych rzeczy.
Słyszał pan w ogóle o takiej gazecie?
Słyszałem, bo jak jeździłem w góry często, to słyszałem.
Zdarzało się panu kupować taką tą gazetę?
No, zdarzało się, a teraz mało w góry jeżdżę, no bo drogi górale nie chcą zrobić, no to trzeba długo jechać, no to się nie opłaca jechać.
Chcieliśmy zapytać, co tutaj przyciągnęło pańską uwagę.
Tylko kiedyś to po prostu czytałem, no.
Kiedyś pan czytał, ale sprowadzał pan do Krakowa tą gazetę, czy jak?
Nie, ona była po prostu w tych, nieraz ją widziałem w Empikach. A po prostu artykuły nieciekawe, tym bardziej, że z Podhala jest artykułów mało.
Co przyciągnęło pana uwagę tutaj na tej wystawie?
Oczywiście motocykle. Jeden crossowy z, jak to się mówi, z hakami w oponach i drugi slajd z czterema zmarłymi motocyklistami. No i tak przy okazji obejrzałem pozostałe.
Targi książki w Krakowie przyciągnęły w tym roku 60 tysięcy zwiedzających. Wśród 700 wystawców można było spotkać wydawców i pisarzy z Podhala.
Przyjechaliśmy na targi, bo nie sposób nie być na takich wspaniałych targach w nowej hali targowej, a przyjechaliśmy z wydawnictwami, które wydaje Biuro Promocji lub te wydawnictwa, które wspiera. Tu mamy kilkanaście pozycji. Jesteśmy chyba jednym z niewielu miast Małopolski, myślę, że Polski, które ma własne stoisko.
Na stoisku Biura Promocji z czytelnikami spotkał się Maciej Pinkwart. Promował siódme już wydanie przewodnika Zakopane i okolice.
Oferta jest ogromna i ważne jest to, że na targi wielu wydawców, tak samo jak mój, stara się wydać nowe pozycje, nowe rzeczy. I zawsze tutaj można chwycić te nowości trochę wcześniej niż w księgarni.
No i co nie bez znaczenia, czasem trochę taniej.
Wśród nowości wydawnictwa Annapurna debiut zakopianki Klaudii Teasz. W swej książce spisała wspomnienia Ryszarda Szafirskiego.
Przy wspólnej kolacji pewnego dnia siedzimy, a Rysiek opowiada po prostu niesamowite historie. One są i dowcipne, i dramatyczne w porywach, czasem kontrowersyjne, no bo nie wszystko się zawsze układało jak po maśle. Były czasem różne problemy w trakcie wypraw. I uznałam, że kaliber dokonań Ryśka, który był przyjacielem Andrzeja Zawady, który brał udział, zdobywał szczyty lub organizował najważniejsze wyprawy w góry właściwie całego świata, bo nie tylko góry najwyższe. Kaliber tych dokonań jest tak ogromny, włącznie ze zimowym zdobyciem Everestu, że byłoby szkoda, żeby właśnie te nieznane opowieści, które tak sobie prywatnie gdzieś za stołem najbliższej rodzinie opowiadamy, śmiejąc się przy tym czy płacząc, żeby poszły w niepamięć.
Na stoiskach migają znane twarze pisarzy i literackich celebrytów. Wojciech Cejrowski, Beata Pawlikowska, Maria Czubaszek. Nie brakuje ich również wśród odwiedzających.
Z przyjemnością przyszłam tutaj ucieszyć się razem z innymi czytelnikami, którzy tak licznie te targi odwiedzają. Zakupy kupiłam w Media Rodzina i tutaj dostałam prezent w Dwóch Siostrach dla moich wnuków.
Szkoda, że pani prezydentowa nie dotarła do stoiska Tatrzańskiego Parku Narodowego. Tutaj też można było znaleźć pozycje dla dzieci. Czary góralskie, słownik z hasłami wyjaśniającymi terminy góralskiej magii, podpisywała współautorka.
Ja w ogóle jestem pierwszy raz na targach w Krakowie, więc dla mnie to jest szok, że tyle ludzi tutaj przychodzi. Bardzo miła atmosfera. Wszyscy się pytają, gratulują. No i naprawdę nie spodziewałam się tak miłego przyjęcia.
Książka, którą można tak bezkarnie gnieść, a nawet zamoczyć, trafiła na targi prościutko z drukarni. To przewodnik pod tytułem Tatry na nartach, wydrukowany na specjalnym, odpornym na zniszczenia papierze.
Jest próbą odpowiedzi tym narciarzom, którzy nie ulegli jednak temu bałamutnemu stwierdzeniu, że w Tatrach nie da się jeździć na nartach. To jest próba pokazania tego, że szlaki narciarskie w Tatrach są właściwie niezmierzone. Oczywiście promujemy tylko te rejony i te szlaki, które są dozwolone.
Wydawnictwo Astraja istnieje 8 lat.
Zajmuję się książkami w tej chwili głównie o tematyce podhalańskiej, tematyce podtatrzańskiej. Jest to przede wszystkim seria nasza ulubiona, powiem tak, z kościołami zabytkowymi na Podhalu. Już 12. tom w tej chwili wydaliśmy o kościele we Frydmanie. Poza tym są to publikacje z terenu Szczawnicy, Pienin, Spisza i generalnie Podtatrza.
Najnowszą perełką wydaną przez Astraję jest książka Beaty Zalot pod tytułem Ozwa. Ilustracje to obrazy utalentowanej naczelnej Tygodnika Podhalańskiego.
Tak naprawdę targi są bardzo niebezpieczne, bo chciałoby się <laughs> bardzo dużo rzeczy mieć, a niestety budżet nie pozwala wyjść i spełnić każde marzenie. Natomiast no, na pewno jest to świetne miejsce, żeby sobie znaleźć parę rzeczy cennych, chociaż przy dzisiejszych czasach internetowych Nie jest już trudno znaleźć nawet bardzo rzadkie pozycje. No niemniej też fakt spotkania osób, które piszą te książki, porozmawiania, zdobycia autografu, no jest też dodatkową jakąś przyjemnością.
Na zakopiańskim cmentarzu trwa budowa kolumbarium, miejsca przeznaczonego na urny z popiołem, który pozostaje po kremowaniu ciała. Podobno większa część miejsc została już wyprzedana, jednak do tej pory pochówek w urnie nie cieszył się zbyt dużą popularnością.
Jednak na Podhalu tradycyjny pochówek. To jest takie 85%. W trumnach normalnie, tradycyjnie, często gęsto z konduktem góralskim powozem, także urny jeszcze mało na Podhalu. A jeżeli tak, to tutaj mieszkańcy Zakopanego, na pewno nie z wiosek. Na wioskach nie spopielają ciała.
Koszty kremacji i tradycyjnego pochówku są na razie zbliżone, twierdzi właścicielka zakładu pogrzebowego Całun z Zakopanego. Choć średnia cena urny to 400 zł, a trumny około 1600 zł, to koszty pogrzebu wyrównują się po doliczeniu transportu i kosztów kremacji.
Trzeba doliczyć transport, trzeba doliczyć samo spopielenie ciała, trzeba doliczyć trumnę kremacyjną, bo ciało musi być w trumnie tak zwanej kremacyjnej. Jest to trumna taka z takiego mocnego kartonu, więc to są koszty dodatkowe.
Myślę, że już najwyższy czas, żeby to robić, dlatego że już niedługo nie będziemy mieć miejsc na cmentarzach.
U mnie to jest tak, że ja najchętniej, jak ja już bym, no niestety miała zginąć czy umrzeć, to chciałam jeszcze pomóc po śmierci, ewentualnie na organy, które by się przydały ludziom żyjącym. I wtedy nie mam nic przeciwko kremacji.
A dajże pani spokój, żeby jeszcze mnie po śmierci palili?
Naturalnie lepiej, jak spalić się <laughs> to nie. Niestety nie. Ja mam tu grób zapłacony i tu mnie mają pochować.
Kościół też się opiera, że ciało powinno zostać, więc tu jest ta sprzeczność.
Rusinowa Polana. Stąd łatwiej nabrać dystansu do spraw ziemskich, a do duchowych jakby o parę metrów bliżej. Spotkaliśmy się tu z dominikaninem, ojcem Markiem, pracującym w sanktuarium Matki Boskiej Jaworzyńskiej, Królowej Tatr na Wiktorówkach.
Kościół nie ma nic przeciwko spopieleniu zwłok, byleby to było z szacunkiem. Nie jest istotne to, w jaki sposób pożegnamy się z naszymi bliskimi, czy to będzie pochowanie w trumnie, czy spopielenie, ponieważ tak czy siak wierzymy, że Pan Bóg sobie z tym poradzi, tak? Ciało jest bardzo ważne, ponieważ Pan Jezus, odkupując człowieka, odkupił i nasze dusze, i nasze ciała. I kiedy w niebie będziemy na końcu świata, jak wierzymy, będziemy cieszyć się radością, to ciało będzie brało w tym udział.
Znaczy ja potrzebuję swojego ciała, żeby być szczęśliwym człowiekiem w niebie, więc się poznamy. Nie wiemy, jak będziemy wyglądali, ale na przykład zobaczę w niebie ekipę telewizji, Tygodnik Podhalański, o, cześć, cześć, może zrobimy jakiś materiał, tak? Poznamy swoich bliskich, poznamy ludzi, których znaliśmy z telewizji, z filmów, poznamy ludzi, których nazwiska słyszeliśmy, o których się uczyliśmy. Jeśli tam się znajdą, na pewno się poznamy, bo będziemy mieli ciała. Prawdopodobnie dużo jakieś piękniejsze, jakieś przemienione, tak? Pozbawione chorób, pozbawione wad, pozbawione skutków grzechu. No i fajnie będzie. Fajnie będzie mieć ciało i cieszyć się nim w niebie. Ważna jest pamięć, ponieważ wtedy możemy spotkać przy grobie swoich bliskich na przykład. I to jest inne spotkanie niż przy stole w domu, niż przy piwie, niż na polanie, tak? To jest takie spotkanie, kiedy głowy mamy pochylone, kiedy myśli trochę są bardziej stonowane, kiedy nie wypada, żeby telefon dzwonił w sprawach biznesowych czy innych. To jest taki moment, kiedy możemy sobie zdać sprawę, że nie jesteśmy jedyni na tym świecie, że skądś się wzięliśmy, ktoś nas poprzedził, komuś coś zawdzięczamy. Boimy się śmierci, ponieważ nie czujemy się spełnieni w życiu, ponieważ coś jeszcze chcemy zrobić, coś chcemy zbudować, gdzieś pojechać. Śmierci nie boją się ludzie, których życie jest spełnione. Wierzę, że <laughs> po tamtej stronie nie będę sam. Wierzę, że Pan Bóg mnie przyjmie, że spotkam swoich bliskich. Wierzę, że to wszystko, co też głoszę w kazaniach, jest prawdą i to sprawia, że ja się trochę mniej boję.
Debata wyborcza Tygodnika Podhalańskiego z kandydatami na burmistrza Nowego Targu. 3 listopada, godzina 17. Miejski Ośrodek Kultury w Nowym Targu. Przyjdź, zadaj pytanie. Relacja na żywo na stronie 24.tp.pl.